Bracia i siostry, w tych rozważaniach naszych rekolekcyjnych szukamy nadziei. Szukamy nadziei, ta nadzieja rozpoczyna się oczywiście od wejścia na drogę poszukiwania, którą przeżywaliśmy wczoraj, czyli Środa Popielcowa. To, że człowiek w ogóle pragnie rozpocząć tę drogę. Drogę, która rozpoczyna się od nawrócenia swojego serca, od rekolektas, czyli zebrania na nowo tego, do, co mówi do nas Pan. Po to, byśmy wyciągnęli dobre wnioski, Boże wnioski do naszego życia i potem za tymi wnioskami postępowali. Dzisiaj będziemy szukać tej nadziei na modlitwie. Tak nas kieruje papież Benedykt, że jednym z miejsc, w których chrześcijanin może poszukać i powinien szukać nadziei i budować tę prawdziwą nadzieję, jest właśnie modlitwa. Zanim jednak do tego dojdziemy, chciałbym w ogóle przeczytać pierwszy akapit tej encykliki Spe Salvi. Jest on takim bardzo dobrym wprowadzeniem do wszystkich tych naszych rozważań, jakie mamy przed sobą przez te kolejne dni. Papież Benedykt szesnasty pisze w ten sposób. Spe salvi facti sumus. W nadziei już jesteśmy zbawieni, mówi święty Paweł do Rzymian. A także nam. Odkupienie, zbawienie zgodne z wiarą chrześcijańską nie jest jedynie zwyczajowym wydarzeniem. Odkupienie to zostało nam ofiarowane w tym sensie, że została nam dana nadzieja. Nadzieja niezawodna, mocą której możemy stawiać czoło naszej teraźniejszości. Teraźniejszość, nawet uciążliwą, można bowiem przeżywać i akceptować, jeśli ma jakiś cel. I jeśli tego celu możemy być pewni, jeśli jest to cel tak wielki, że usprawiedliwia trud drogi. Bracia i siostry, wczoraj zadaliśmy sobie pytanie, ale o co chodzi? Jeśli ja mam na, w sercu ten pewny cel, jakim jest moje zbawienie, to wtedy inaczej zupełnie patrzę na te momenty mojego życia, nawet najtrudniejsze. Inaczej też będę poszukiwał właśnie tej nadziei, która jest w Chrystusie Jezusie Panu naszym, a która pozwala nam nasze życie przeżywać zupełnie w innym wymiarze. Na początku, mówiąc o tej drodze modlitwy, papież Benedykt sugeruje jedną bardzo ważną rzecz, że tak naprawdę Pismo Święte, mówiąc o wierze, bardzo często wymiennie stosuje słowo nadzieja. Co jest ciekawe, papież daje tu, zaraz przytoczymy konkretne przykłady z Pisma Świętego, że człowiek wiary to tak naprawdę jest człowiek nadziei. I człowiek nadziei to tak naprawdę jest człowiek wiary. Moi drodzy, kiedyś miałem, będąc na rekolekcjach oazowych, byliśmy po prostu z pielgrzymką, trzeba to tak powiedzieć, w obozie koncentracyjnym w Oświęcimiu. Tam w, jednych, w jednym z bloków jest po prostu na ścianach są wywieszone zdjęcia więźniów, którzy tam byli. I oprócz numeru, oprócz, było, przy wielu zdjęciach było napisane, jakiego zawodu, kim był ten człowiek. Tak jeszcze na początku prowadzono dokładny rejestr tych osób, które przybywały tam do obozu. I moi drodzy, co było ciekawe, i to zwróciła mi na to uwagę młodzież, że tam, gdzie była osoba duchowna, siostra zakonna, kapłan, wyraz twarzy, mimo że trafiło się do tak beznadziejnego miejsca, wyraz oso- tej osoby, twarzy tej osoby był zupełnie inny. Był pełen pokoju. Można by powiedzieć, był pełen nadziei. Wynikało to pewnie z tego właśnie wnętrza napełnionego Bogiem. Wynikało to właśnie z wiary, którą człowiek miał w sobie. Wiary głębokiej. I dlatego, bracia i siostry, może warto zacząć przede wszystkim poszukiwanie tej nadziei od tego trudnego pytania o swoją wiarę. Czyli o tak naprawdę o swoją relację z Bogiem, bo w pewnym momencie i tak pewnie dojdziemy do tego, czy jestem wtedy człowiekiem nadziei. Czy jestem człowiekiem nadziei? Moi drodzy, jak wspomniałem, Benedykt szesnasty podpowiada nam, że Pismo Święte wymiennie stosuje słowo wiara ze słowem nadzieja. Między innymi papież wspomina tutaj listy do Efezjan świętego Pawła, żeby nie postępowali jak ludzie, którzy nie mają nadziei. Upominając ich za ich zachowanie, mówi: nie postępujcie jak ludzie nie mający nadziei. Postępujcie jak ludzie wiary. Postępujcie jak ludzie wiary. To jest jednoznaczne. Bycie człowiekiem wiary. Popatrzcie, my dzisiaj czasem popełniamy ten błąd, że my się dajemy wciągnąć w taką światową, powiedziałbym to, dyskusję, że człowiek wiary to tak nic nie potrafi, nic nie umie, do niczego nie jest zdolny, wszystko mu przeszkadza.
Na wszystko narzeka. I tu nie mam na myśli tego, że krytycznie się o czymś wypowiadamy, tylko mam na myśli takie wieczne narzekanie. Albo młodzi nie chodzą do kościoła, albo się nie modlą, albo tego, albo to, albo to, albo to, albo to. I tak kręcimy w kółeczko, kręcimy w kółeczko. I święty Paweł upomina Efezjan, no nie bądźcie tacy. Człowiek wiary to człowiek nadziei. Tak jak słyszeliśmy we wstępie do encykliki Spe Salvi, Ewangelia to nie jest tylko przekaz treści. Ewangelia, którą słyszymy zwłaszcza tu z ambony, którą czytamy w naszych domach, to nie jest tylko przekaz informacji na temat Jezusa Chrystusa. To jest konkretne wydarzenie zbawcze. To, że my przychodzimy tutaj na mszę świętą, że jesteśmy tu obecni, to jest konkretne wydarzenie zbawcze. To tu i teraz dzieje się śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa na tym ołtarzu. I jeśli ja to z głębi serca przeżyję, to wyjdę z tych, z tej świątyni napełniony nadzieją i ten dzień dzisiejszy nie, już będzie wyglądał zupełnie inaczej. I ten dzień dzisiejszy będzie zupełnie inaczej wyglądał. Już mi nie będzie przeszkadzało, że sąsiadka jest taka marudna. Już mi nie będzie przeszkadzało, że tam na drodze mi znowu zajechali. Bo będę napełniony Chrystusową nadzieją. Poznać Boga, prawdziwego Boga, oznacza otworzyć się na nadzieję. Papież Benedykt tutaj w encyklice przywołuje postać pewnej świętej. Pewnej świętej. Ja zawsze jestem tego zdania, jak mawiał papież Jan Paweł drugi, święci nie są od podziwiania, tylko święci są od naśladowania. Jest taka błogosławiona, wyniesiona do chwały ołtarzy przez właśnie papieża Jana Pawła drugiego, błogosławiona Bakita. Urodziła się nie wiadomo kiedy, ona sama nie wie kiedy. Urodziła się w Sudanie, w Darfurze. Potem została niewolnicą i przez wiele lat traktowana była w bardzo okrutny sposób. Przerzucana oczywiście jak rzecz między jednym a drugim właścicielem, katowana do tego stopnia, że na jej ciele po śmierci było sto czterdzieści cztery ogromne sznyty, bo niejednokrotnie była bita do krwi.
Potem jeden z jej panów, który był Włochem, przewiózł ją do Włoch, do siebie, ponieważ zaczęły się ruchy niepodległościowe w Afryce. Bojąc się o swoje życie, przeniósł całe swoje gospodarstwo do Włoch. I tam właśnie Bakhita poznaje Jezusa Chrystusa. I wtedy dzieje się coś niesamowitego. Tak naprawdę Bakhita tylko przez kilka ostatnich lat swojego życia była człowiekiem w pełni wolnym. Praktycznie całość jej życia to było życie w niewoli, jako własność kogoś. Ale odkąd kilkanaście lat przed swoją śmiercią, odkąd poznała Chrystusa, powiedziała: ja teraz jestem wolna, bo teraz mam nadzieję. Nie dlatego, że liczyła, że Pan Jezus przyjdzie i nagle pstryknie palcem i powie: tu wszystko, nie masz już swojego Pana, nikt ci nie jest nad tobą. Ale dlatego, że jesteś, jestem blisko Chrystusa i mam nadzieję. Papież Jan Paweł drugi bardzo mocno podkreślał, żeby właśnie naśladując, nie podziwiać tylko, jaka to była wspaniała kobieta, tylko szukać tego, co w niej było właśnie najwartościowsze. I najbardziej wartościowe, myślę, dla nas do naśladowania jest to, że ona całe swoje życie zmieniła wtedy, kiedy zaczęła żyć Ewangelią naprawdę. Gdy przyjęła chrzest, bierzmowanie, gdy przyjmowała Komunię Świętą, gdy żyła Ewangelią na co dzień, w jej sercu budziła się nadzieja, bo to jej dawało nadzieję. I dlatego, bracia i siostry, my szukając tej nadziei pochylamy się nad pierwszą stacją, modlitwa, która budzi w człowieku nadzieję. Dlaczego ta modlitwa jest tak istotną rzeczą? Po pierwsze, jeśli mnie nikt już nie więcej nie słucha, pisze Benedykt szesnasty, to Bóg mnie jeszcze słucha. Po drugie, pisze Benedykt, jeśli nie ma już nikogo, kto mógłby mi pomóc, to Bóg może mi pomóc. Gdy jestem skazany na całkowitą samotność, ale modlący się przecież nigdy nie jest samotny.
I tutaj znowu przywołam pewnego świętego, którego znów jako pewien wzór stawia papież Benedykt, wietnamski kardynał Nguyen Van Thuan, który aresztowany spędził w więzieniu trzynaście lat, przy czym dziewięć lat spędził w celi w zupełnej izolacji od kogokolwiek. Czyli powiedzielibyśmy w takiej zewnętrznej samotności. I on zostawił taką piękną książkę pod tytułem Modlitwy Nadziei. I w sytuacji, która wydawałaby się sytuacją totalnie depresyjną, sam wspomina, że słuchanie Boga budziło w nim nadzieję. Słuchanie Boga, czyli modlitwa, rozmowa z Bogiem. Tej wielkiej nadziei, która nie gaśnie nawet podczas nocy samotności. I dlatego modlitwa jest uprzywilejowanym miejscem, w którym my spotykamy się z Bogiem. Pewnie wielokrotnie słyszeliśmy modli- konferencję o modlitwie. Ale tu nie chodzi o kolejne rozważania teoretyczne, ale o to, by zacząć modlitwę praktykować. Święty Augustyn opisywał modlitwę jako ćwiczenie pragnienia, że ja muszę poprzez modlitwę po pierwsze oczyszczać swoje serce od jakichś nieuporządkowanych przywiązań, od tego, co mnie jeszcze blokuje na Pana Boga. I muszę to serce niejako poszerzać, żeby do tego serca zmieściło się jak najwięcej Boga. Dopiero wtedy będę mógł powiedzieć, jestem człowiekiem napełnionym Bogiem, jestem człowiekiem nadziei. Bracia i siostry, można popełnić kilka błędów na modlitwie. Po pierwsze, może człowiek wyobrażać sobie prawdziwą modlitwę jako wychodzenie, w cudzysłowie to powiemy, z siebie. Czyli, że człowiek, który się prawdziwie modli, to po pierwsze to jest człowiek, który spędza nie wiadomo ile godzin w kościele, a jednocześnie zaniedbuje swoje najbardziej podstawowe obowiązki. Czyli jakby zupełnie się nie, prze, nie przejmuje współczesnym światem. Moi drodzy, my czasem mamy też takie wyobrażenie, żeby to tak zobrazować, mamy takie wyobrażenie o klasztorach klauzurowych. Że siostry w klasztorach klauzurowych to one tam nic nie robią. Siedzą i pachną.
I nic o życiu nie wiedzą. I to jest największy błąd, jaki może być po prostu dany. Bo jeszcze jak mamy tutaj siostry franciszkanki na wzgórzach, no to widzimy ich różne zajęcia i zadania, to jeszcze sobie myślimy, no dobra, żyją tak normalnie, chociaż we wspólnocie. A tam w klauzurze, no przecież no nic tam nie ma do roboty. Największy błąd, jaki człowiek może po prostu zyskać, że to jest modlitwa, to jest ucieczka od rzeczywistości. To nie jest ucieczka od rzeczywistości, bo w modlitwie człowiek uczy się, o co prosić Pana Boga. Dlaczego trzeba się tego uczyć? Bo jeśli ja będę modlił się tylko o rzeczy przyziemne, że jeśli ja będę prosił tylko o godne, o wygodne życie, o sprawy powierzchowne, to tak naprawdę moja modlitwa do, nie doprowadzi mnie do prawdziwej nadziei. Bo ja będę budował na tym, żeby mieć lepsze wyposażenie mieszkania, lepsze tam telewizor, wygody, jakieś tam dobrą wycieczkę, może w czasy jakieś dobre. I wtedy ta nadzieja zamiast rosnąć, to tak naprawdę ona się będzie kurczyć. I człowiek zamiast zyskiwać, to po prostu będzie tracił. Na modlitwie niestety możemy również, jeśli ona nie jest odpowiednio głęboka i dobra, to człowiek może tak naprawdę zacząć siebie usprawiedliwiać, czyli ostatecznie zacząć zagłuszać sumienie. Można popełnić też taki w życiu błąd, że człowiek zacznie usprawiedliwiać siebie. Przecież ja wcale nie jestem taki zły. Moi drodzy, najprostsza rzecz. To już pewnie też nieraz słyszeliście, ale po to może czasem są rekolekcje, żeby sobie jeszcze raz przypomnieć. W Ludźmierzu, jak wspomniałem, kiedy pracowałem, ludzie różnie sobie tłumaczą niedzielne zakupy i tam na przykład jedno z dzieci wymyśliło taką, oczywiście z rodzicami, wymyślili sobie taką po prostu zasadę, że niedziela jest do momentu, kiedy są w kościele. Jak już są na mszy świętej, to po mszy świętej już można iść na zakupy. Już kończy się niedziela. Można sobie tak zagłuszać sumienie. W tym roku, jak rozmawialiśmy z dziećmi z trzeciej klasy o niedzielnej, niedzielnych zakupach, no to tym razem dzieci wymyśliły, no proszę księdza, no ale przecież są niedziele handlowe. To znaczy, że można. Ja mówię, no moment, ale to co jest ważniejsze? Dziesięć przykazań czy niedziela handlowa?
Można zagłuszać sumienie? Można. I człowiek potem będzie, zamiast rosnąć w nadziei, to tak naprawdę tą nadzieję będzie stopniowo zagłuszał, bo będzie zagłuszał sumienie, będzie zagłuszał po prostu swój kontakt z Panem Bogiem. A na modlitwie, na tej modlitwie najbardziej głębokiej, najbardziej prawdziwej, ja budzę w sobie prawdę, prawdę o sobie, prawdę o swojej relacji z Bogiem, prawdę o swojej relacji z drugim człowiekiem. Na modlitwie to wszystko się dzieje. Jakże zatem ważne jest spotkanie człowieka z Bogiem na modlitwie. I na koniec, bracia i siostry, kardynał Nguyen Van Thuan pokazuje dwie rzeczy, które są ważne dla każdego z nas, a które mówią też o istocie modlitwy. Modlitwa, bracia i siostry, z jednej strony musi być bardzo osobista, czyli musi być tutaj potrzeba takiej mojego osobistego spotkania z Panem Bogiem, ale jednocześnie, bracia i siostry, musi być, jak pisze Benedykt szesnasty, prowadzona i oświecona przez wielkie modlitwy Kościoła i świętych i przez modlitwę liturgiczną. Czyli mamy jakby takie dwa płuca modlitwy prawdziwej. Modlitwę moją osobistą, czyli na przykład to, że przyjdę i nawiedzę tę świątynię sam, chociaż tu się nic nie dzieje, jest na przykład adoracja, przychodzę i jestem sam na sam z Bogiem. Albo modlitwa moja osobista w domu, rano, wieczorem, w różnych sytuacjach codzienności. Moja modlitwa osobista. Ale ta modlitwa nie wystarczy. I tutaj łamiemy argument tym, którzy mówią, nie muszę chodzić do kościoła, wolę się pomodlić na łączce. Nie, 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 bo wtedy twoja modlitwa nie jest prawdziwa. Bo musi oddychać dwoma płucami. Musi być oświecona i umocniona tą modlitwą Kościoła, świętych i liturgiczną. I wtedy te dwa płuca pomagają budować prawdziwą, głęboką modlitwę, głębię modlitwy. Tu też warto zaznaczyć, moi drodzy, że ta modlitwa liturgiczna to nie jest taka, że każdy sobie może robić, co sobie chce. Że są pewne zasady tej modlitwy liturgicznej. Dzisiaj znowu też pokazuje się, popatrzcie, jak diabeł tak delikatnie różnymi chce wytrychami wejść do naszego serca. Bo jak nieraz po prostu niektórzy, nie, bo tak tu ksiądz zarządził, ale to tak nie może być, bo musi być tak, jak ja tutaj się przyzwyczaiłem.
No, to nie jest folwark księdza. To nie jest, że ktoś sobie przyjdzie i będzie zmieniał. Nie, bo ja w innym momencie będę stał. Ja będę w innym momencie klęczał. Ja inaczej sobie zrobię. Ja będę śpiewał. Kiedyś moja bratanica poszła z babcią do kościoła, zaczęli śpiewać. No to ona też zaczęła. Hopsasa do lasa, hopsasa do lasa. Babcia mówi cii. Potem przyszła do domu i mówi: byłam w kościele, w imię Ojca, Syna, Amen, ale mi babcia nie pozwoliła śpiewać. A chciałam. Nieważne, że pieśń nie pasowała na wejście. Są pewne zasady tej naszej modlitwy. Modlitwa, ta rozmowa z Bogiem musi się splatać. Ta modlitwa publiczna splatać się z modlitwą osobistą. Kardynał Nguyen Van Thuan mówił, że oprócz osobistej modlitwy trzymały go jeszcze takie modlitwy, powiedzielibyśmy, przepraszam, urzędowe. To, co pamiętał z brewiarza, modlitwa Ojcze Nasz, modlitwa Zdrowaś Mario, te modlitwy urzędowe. Święta Teresa z Avila, Teresa Wielka, mawiała, że ona nie idzie do kościoła bez książeczki. Po co? Żeby jej się myśli nie rozproszyły w czasie modlitwy. Bo jak się będzie modlić, to żeby miała tekst przed sobą, żeby wiedziała, czym się modli. Dlatego, bracia i siostry, dziękujmy Panu Bogu za to, że w naszych sercach wzbudził dar modlitwy. Prośmy, by ta modlitwa była rzeczywiście modlitwą prawdziwą, głęboką, która oddycha obiema płucami, zarówno modlitwy osobistej, jak i modlitwy wspólnotowej, modlitwy Kościoła. I szukajmy, bo to jest właściwe miejsce do otwierania się na wielką nadzieję, jaką Bóg chce wlać w nasze serca. Amen.